Wielkie newsy, wielki ołówek. Ma ktoś temperówkę? Cześć! Witam Cię na kanale Cięte Newsy. Zapraszam na gorące wiadomości z branży stolarskiej, meblarskiej oraz drzewnej. Zaczynamy! Raport przygotowany przez firmę Coface pokazuje, że w roku dwa tysiące dwudziestym drugim niewypłacalność ogłosiły dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt dwa przedsiębiorstwa, co stanowi przyrost o aż trzydzieści procent w porównaniu do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Najwięcej upadłości zanotowano w sektorze handlu, w tym niestety drewnem czy meblami. Na ten moment nie obserwuje się jakichkolwiek zmian ku lepszemu, a nadchodzące zmiany związane z polityką drzewną Komisji Europejskiej nie dają nadziei na poprawę sytuacji. Bariery przy zakupie pierwszego M są trudne do przeskoczenia, dlatego rząd przygotował program wsparcia dla osób, które chcą kupić pierwsze mieszkanie. Pierwsze rozwiązanie to system dopłat do kredytu na zakup pierwszego mieszkania. Drugie konto oszczędnościowe na jego zakup. Kredyt będzie mogła uzyskać osoba do czterdziestego piątego roku życia, która nie ma i nie miała mieszkania. Minister Rozwoju i Technologii poinformował, że planują, by projekt był gotowy na pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Na czym polega wsparcie? Budżet państwa przez dziesięć lat będzie dopłacał różnicę między stałą ustaloną w oparciu o średnie oprocentowanie kredytów o stałej stopie w bankach kredytujących, a oprocentowaniem kredytu zgodnie ze stopą dwa procent. Wspominaliśmy w poprzednim newsie o upadłościach firm w sektorze handlu. Teraz o zamknięciu fabryki Black Red White w Chmielku. czterdzieści osób pracujących w tej fabryce otrzymało wypowiedzenie z pracy. Pogłoski zostały oficjalnie potwierdzone przez Marka Gadowskiego, dyrektora Departamentu Prawnego i Personalnego. Decyzję tę tłumaczy on aktualną sytuacją rynkową, skutkującą spadkiem zamówień na produkty meblowe oraz wzrostem kosztów, na przykład energia elektryczna czy surowce. Zapewnia on, że pracownicy otrzymali możliwość pracy w innych zakładach produkcyjnych na terenie województw lubuskiego i podkarpackiego.
Znalazłeś dziurę w całym? Wypełniacze retuszerskie od OTTIMO Systems. Daj swoim meblom drugie życie.
Prywatni właściciele lasów założyli własny serwis, który pomaga w zakupie drewna. Jego twórcy mówią wprost: chcemy być konkurencją dla lasów państwowych. Mowa o Woodmal, który funkcjonuje dopiero od listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego.
I mimo że to stosunkowo świeża sprawa, to odbyło się już kilkadziesiąt aukcji i wiele z nich miało ceny końcowe poniżej cen minimalnych lasów państwowych. Portal Woodmal to inicjatywa między innymi Polskiego Związku Zrzeszeń Leśnych, który reprezentuje osiemset tysięcy prywatnych właścicieli lasów. Jeśli akurat szukasz drewna w cenie lepszej niż proponowane przez lasy państwowe, to zachęcam Cię do sprawdzenia Woodmal. Nie dajmy się doić. Pamiętacie, jak parę ładnych newsów temu wspomniałem o kradzieży drewna Fiatem Cinquecento? Ten sam kierowca ponowił swój wyczyn, lecz tym razem poszedł o krok dalej. Dlaczego krok dalej? No sami zobaczcie na te zdjęcia. Myślę, że ten człowiek powinien trafić do Księgi Rekordów Guinnessa. Warto zaznaczyć, że tym razem drewno nie było kradzione, ale mandat dostał za stwarzanie zagrożenia dla ruchu drogowego. Opinie mogą być podzielone, ale według mnie należy mu się szacunek. Podlaska krew. Jeszcze zanim zaprezentujemy Wam kolejnego suchara suchego jak tarcica, to zachęcam Was, żebyście wpadli na naszego Instagrama, gdzie również publikujemy nasze newsy i jeszcze szybciej będziecie mogli dowiedzieć się, co nowego w świecie drewna. Za górami, za lasami miał drwal pieniądze. Co z nimi zrobił? Przerąbał je! <laughs> Jakie drewno ma głupie pomysły? Porąbane! To wszystko w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć! To nie tędy.